Cześć, dzisiaj opowiem o stenozie odcinka lędźwiowego. Stenoza polega na zmniejszeniu przestrzeni dla rdzenia kręgowego i nerwów rdzeniowych, dlatego wyróżniamy stenozę centralną, czyli zwężenie kanału kręgowego, oraz boczną, opisującą zwężenie otworów międzykręgowych. Dolegliwości, które będą tutaj towarzyszyły, to ból, drętwienie lub osłabienie nóg, pachwiny, bioder, pośladków i dolnej części pleców. Objawy zwykle nasilają się podczas chodzenia lub stania, nazywamy to chromaniem neurogennym i mogą się zmniejszać, gdy leżymy, siedzimy lub pochylamy się do przodu. Stenoza może mieć wiele przyczyn, do najczęstszych należą zmiany zwyrodnieniowe, na przykład przerost więzadeł, głównie żółtego, i osteofity na kręgu. Pojawiają się one wraz z wiekiem, dlatego grupa ryzyka to osoby powyżej pięćdziesiątego roku życia oraz osoby ze zmniejszoną średnicą kanału kręgowego. Do innych przyczyn stenozy należą między innymi przepuklina i kręgozmyk, które wymagają innego podejścia. Nagrałem o nich osobne odcinki. Mając na uwadze wcześniej wymienione objawy, jesteśmy w stanie stwierdzić, że ćwiczenia, które przyniosą ulgę przy stenozie centralnej, będą skupiały się głównie na pozycjach zgięciowych odcinka lędźwiowego, gdzie ucisk na rdzeń kręgowy będzie mniejszy, i przy stenozie bocznej dodając rotację. Jeżeli zmagasz się z bólem lędźwi, sprawdź darmowy dokument, gdzie przygotowałem dziesięć informacji, które musisz wiedzieć. Ćwiczenia zaczniemy od neuromobilizacji. W pozycji początkowej siadamy na krześle w pozycji zgarbionej, po czym jedną nogę prostujemy w kolanie. Ruch polega tu na jednoczesnym zgięciu głowy wraz ze zgięciem podeszwowym stopy oraz wyprostem głowy wraz ze zgięciem grzbietowym stopy. Staramy się, aby te dwa ruchy były wykonane jednocześnie. Wykonujemy tutaj dwie trzy serie po dziesięć powtórzeń na stronę. W tym ćwiczeniu, leżąc na plecach, przyciągamy oba kolana jak najbliżej do klatki piersiowej. Staramy się tutaj trzymać mięśnie brzucha cały czas w napięciu. Powinniśmy poczuć tutaj rozciąganie w rejonie odcinka lędźwiowego. Aby je zwiększyć, możemy pod pośladkami położyć coś, co uniesie nasze biodra, na przykład poduszki, i leżeć w ten sam sposób. Ćwiczenie wykonujemy w trzech seriach po trzydzieści sekund. Fajnym zamiennikiem tego ćwiczenia będzie ściskanie piłki leżąc na niej na brzuchu. Wciskając łokcie w piłkę, staramy się z całej siły napiąć mięśnie brzucha, jednocześnie wypychając lędźwie do sufitu. Dla większej wygody stopami możemy zaprzeć się o ścianę. Jeżeli mamy dostęp do takiej piłki, ćwiczenie to możemy wykonać w trzech seriach po dziesięć powtórzeń, gdzie jedno powtórzenie to pięciosekundowe przytrzymanie ucisku na piłce. W przypadku stenozy bocznej, gdy odczuwamy ból bardziej po jednej ze stron, warto wykonać to ćwiczenie. Siedząc na krześle, pochylamy się do przodu, zginając maksymalnie lędźwie. Jeżeli ból odczuwamy po lewej stronie, na dole wykonujemy rotację, zbliżając prawą rękę do podłogi. Ruch ten będzie sprzężony ze zgięciem bocznym, który pozwoli na jeszcze większe otwarcie otworu międzykręgowego po stronie lewej. W takim przypadku pozycja ta powinna być dla nas komfortowa i przyjemna. Jeżeli tak jest, spędzamy tutaj od dziesięciu do piętnastu sekund, po czym powoli wracamy do pozycji neutralnej i zaczynamy kolejne powtórzenie. Dwie trzy serie po pięć takich powtórzeń dla problematycznej strony. Jeśli ból odczuwamy z obu stron tak samo, pomijamy to ćwiczenie i przechodzimy do następnego. W kolejnym ćwiczeniu ustawiamy się w leżeniu na plecach i uginamy nogi w kolanach. Ręce kładziemy na krzyż, a między kolanami trzymamy wałek lub kostkę do jogi. Jeżeli ich nie mamy, ściskamy ze sobą kolana. Ruch polega na rotacyjnym przełożeniu nóg na jedną ze stron, nie wypuszczając wałka.
Zakres ruchu zależy od indywidualnych możliwości, kierujemy się tutaj kontrolą ruchu, siłą oraz odczuciami. Podczas ruchu staramy się cały czas napinać brzuch, co pozwoli na zwiększenie zgięcia w lędźwiach. Progresować to ćwiczenie możemy poprzez stopniowe unoszenie nóg do góry, gdzie wersja z wyprostowanymi nogami będzie najtrudniejsza. Wykonujemy w odpowiedniej dla nas formie trzy serie po osiem do dziesięciu powtórzeń na stronę. Rozciąganie zginaczy bioder pozwoli nam na przeciwdziałanie przodopochyleniu miednicy, gdzie lędźwie znajdują się w problematycznym dla nas ustawieniu, czyli przeproście. Opierając na czymś jedną nogę, ustawiamy miednicę do tyłopochylenia, po czym przenosimy na nią ciężar ciała. Powinniśmy poczuć rozciąganie z przodu uda na drugiej nodze. Jeżeli takie rozciąganie nie jest dla nas wystarczające, możemy przejść do pozycji klęczącej, gdzie z tak samo ustawioną miednicą staramy się wypchnąć biodro do przodu. Trzy serie po trzydzieści sekund takiego rozciągania na stronę. W ostatnim ćwiczeniu wykonujemy tak zwany mostek biodrowy. Leżąc na plecach napinamy brzuch, po czym wynosimy biodro tak, aby ciało od kolana do barku utworzyło prostą linię. Będąc na górze wykonujemy sekundę pauzy, po czym powoli wracamy na dół. Zachowanie neutralnych lędźwi jest tu dla nas bardzo ważne. Unikamy przechodzenia do wyprostu. Jeżeli kontrolujemy taki zakres ruchu i czujemy się na siłach, możemy to ćwiczenie sprogresować poprzez oparcie się na wysokości łopatek o coś wyżej i wykonać je w większym zakresie. Trzy serie po dziesięć powtórzeń z jednosekundową pauzą na górze. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli film się podobał, zostaw łapkę w górę, komentarz dla statystyk i do następnego.